Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że proste nawyki w łazience mogą po cichu zwiększać ryzyko udaru? Dla seniorów codzienne rutyny często wydają się zupełnie nieszkodliwe. Jednak wielu nie zdaje sobie sprawy, że pewne zachowania w łazience mogą wywierać ogromne ciśnienie na stwardniałe naczynia krwionośne. Z biegiem czasu te nawyki mogą zwiększyć ryzyko udaru nawet o trzysta procent, a największe zagrożenie dotyczy mężczyzn i kobiet po sześćdziesiątym, siedemdziesiątym i osiemdziesiątym roku życia. W tym filmie ujawnimy pięć powszechnych łazienkowych nawyków, które seniorzy często bagatelizują, a które mogą mieć poważne konsekwencje. Każdy z nich z osobna może wydawać się drobnostką, ale razem tworzą idealne warunki do wystąpienia nagłego incydentu zdrowotnego. Rozpoznając te zachowania i wprowadzając niewielkie zmiany, możesz chronić swoje zdrowie, zmniejszyć ryzyko i dłużej zachować niezależność. Zostań ze mną do końca, ponieważ dowiesz się nie tylko, które nawyki są groźne, ale także jak się ich pozbyć, zanim zaszkodzą tobie. Te wskazówki mogą wydawać się proste, ale mogą być kluczem do uniknięcia wydarzenia, które całkowicie odmieni życie. A więc zaczynajmy. Numer jeden. Nadmierne parcie podczas wypróżniania. Jeden z najgroźniejszych nawyków łazienkowych w starszym wieku to zbyt mocne napinanie się na toalecie. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak ogromne ciśnienie takie działanie wywiera na naczynia krwionośne w mózgu i sercu. W momencie, gdy się napinasz, ciśnienie krwi gwałtownie rośnie, a ten nagły skok może spowodować pęknięcie osłabionego naczynia lub oderwanie się skrzepu. Dla osoby z nadciśnieniem lub stwardniałymi tętnicami ryzyko jest wyjątkowo wysokie. Ten nawyk często zaczyna się od zaparć. Wraz z wiekiem układ trawienny spowalnia, a niektóre leki mogą dodatkowo pogarszać problem. Seniorzy czasem uważają, że napinanie się to coś normalnego, ale w rzeczywistości to poważny sygnał ostrzegawczy. Za każdym razem, gdy zbyt mocno się napinasz, zmuszasz swój układ krążenia do pracy w stanie skrajnego przeciążenia. Niebezpieczeństwo może nie pojawić się od razu, ale z biegiem tygodni, miesięcy czy lat stres dla organizmu narasta. Weźmy przykład Edwarda, mężczyzny po siedemdziesiątce, który nie przywiązywał większej wagi do swoich problemów w toalecie. Przyzwyczaił się do spędzania długich minut na parciu każdego ranka. Z czasem zaczął odczuwać zawroty głowy po wyjściu z łazienki. Coś, co zrzucał na karb wieku. Nie zdawał sobie sprawy, że to były małe ostrzeżenia. Jego serce i mózg pracowały pod ogromnym obciążeniem, a w końcu doprowadziło to niemal do udaru. Dobrą wiadomością jest to, że temu ryzyku można skutecznie zapobiegać. Wystarczy pić dużo wody, jeść produkty bogate w błonnik, takie jak płatki owsiane, fasola i świeże owoce, oraz pozostać aktywnym fizycznie. Wypróżnianie staje się wtedy łatwiejsze i bardziej naturalne. W niektórych przypadkach warto też porozmawiać z lekarzem o łagodnych środkach zmiękczających stolec. Mogą przynieść dużą ulgę.
Kluczowe jest to, by zapobiegać wysiłkowi, który niebezpiecznie podnosi ciśnienie krwi. Istnieje też aspekt psychiczny. Wielu seniorów nie docenia wpływu drobnych, codziennych decyzji, które z czasem się kumulują. Nie akceptując parcia jako normalnego, odzyskujesz kontrolę nad swoim zdrowiem. Łazienka nie powinna być miejscem, w którym czujesz się pokonany czy bezsilny. Dzięki prostym zmianom możesz zamienić ją z przestrzeni ukrytych zagrożeń w miejsce ulgi i bezpieczeństwa. Jeśli ten nawyk brzmi znajomo, wiedz, że nie jesteś sam. Ale pamiętaj też, że każdy krok, który podejmujesz, by ułatwić sobie tę codzienną czynność, to krok w stronę ochrony twojego mózgu, serca i przyszłości. Numer dwa. Zbyt długie siedzenie na toalecie. Kolejny częsty nawyk, który zwiększa ryzyko udaru, to zbyt długie przesiadywanie w toalecie. Wielu seniorów zabiera ze sobą gazetę, krzyżówkę albo telefon i siedzi znacznie dłużej niż to potrzebne. Choć wydaje się to nieszkodliwe, w rzeczywistości długotrwałe siedzenie w tej pozycji wywiera dodatkowy nacisk na naczynia krwionośne w dolnej części ciała i zaburza prawidłowe krążenie. Dla osób z nadciśnieniem, cukrzycą lub chorobami naczyń to poważne obciążenie. Kiedy siedzisz zbyt długo, krew ma tendencję do gromadzenia się w nogach, a sam kąt, pod jakim ustawione jest ciało, powoduje dodatkowe napięcie w obrębie miednicy i brzucha. W efekcie powstają warunki, które są niezdrowe dla układu krążenia. A jeśli do tego dochodzi sporadyczne napinanie się, mamy niebezpieczną kombinację: ryzyko powstania zakrzepu lub nagłego wzrostu ciśnienia. Z czasem te drobne epizody składają się na coś znacznie poważniejszego. Pomyśl o Marcie, siedemdziesięciodziestoletniej kobiecie, która lubiła zabierać telefon do łazienki każdego ranka. Często siedziała tam piętnaście, a nawet dwadzieścia minut, nie zauważając, jak szybko mija czas. Po kilku miesiącach zaczęła odczuwać drętwienie nóg i pulsowanie w głowie po wyjściu z toalety. To były sygnały ostrzegawcze wysyłane przez jej organizm, znaki, że krążenie jest zaburzone w sposób, który mógł skończyć się tragicznie, gdyby je zignorowała. Warto zapamiętać, że małe zmiany dają wielkie efekty. Łazienka to nie miejsce na długie sesje czytania czy przeglądania telefonu. Skup się na tym, by załatwić swoją potrzebę i od razu wstać. Jeśli zmagasz się z zaparciami i masz wrażenie, że musisz czekać, to sygnał, że warto poprawić dietę, nawodnienie lub poziom aktywności, zamiast po prostu przedłużać czas spędzony na toalecie. Pomocne może być również postawienie małego stołka pod stopy, aby ustawić ciało w bardziej naturalnej pozycji. Dzięki temu proces przebiega łatwiej i szybciej, co zmniejsza pokusę, by zbyt długo siedzieć. Prawdziwym problemem jest nawyk. Seniorzy często wpadają w pewne rutyny, nie zdając sobie sprawy z ich ukrytych konsekwencji.
To, co wydaje się wygodne lub normalne, może w rzeczywistości dzień po dniu podkopywać zdrowie. Świadomie skracając czas spędzany w toalecie, zmniejszasz niepotrzebne napięcie, poprawiasz krążenie i ograniczasz jeden z mniej oczywistych czynników zwiększających ryzyko udaru. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz, że te informacje są wartościowe, napisz w komentarzu numer dwa, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zachęcam cię do kliknięcia subskrypcji i dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć kolejne treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Numer trzy. Ignorowanie zawrotów głowy lub osłabienia po skorzystaniu z toalety. Jeden z najbardziej niebezpiecznych nawyków w łazience u osób starszych to bagatelizowanie chwilowych zawrotów głowy lub uczucia słabości, które czasem pojawiają się zaraz po wstaniu z toalety. Wielu mężczyzn i kobiet po sześćdziesiątce, siedemdziesiątce czy osiemdziesiątce doświadczyło tego przynajmniej raz, ale zbywa to wzruszeniem ramion, uznając za coś nieistotnego. W rzeczywistości taki nagły spadek ciśnienia krwi, znany jako hipotonia ortostatyczna, może być objawem głębszych problemów z krążeniem, które znacząco zwiększają ryzyko udaru. Kiedy wstajesz gwałtownie po siedzeniu lub po wysiłku, ciśnienie krwi może gwałtownie się zmienić. W młodszych latach organizm potrafi błyskawicznie się dostosować, ale z wiekiem naczynia krwionośne sztywnieją, a reakcja serca spowalnia. Ten krótki moment opóźnienia tworzy niebezpieczne okno, w którym mózg jest na chwilę pozbawiony tlenu. Jeśli naczynia są już osłabione przez wiek lub chorobę, ten stres może spowodować ich pęknięcie albo uruchomić zakrzep, który przemieści się w kierunku mózgu. Pomyśl o Leonardzie, siedemdziesięcioodmówkowym mężczyźnie, który często czuł lekki zawrót głowy po wyjściu z toalety. Zazwyczaj opierał się o ścianę, czekał kilka sekund i szedł dalej, przekonany, że to nic groźnego. Pewnego ranka jednak zawrotom głowy towarzyszyła bełkotliwa mowa i osłabienie jednej strony ciała. Okazało się, że to był mini-udar. Organizm ostrzegał go od lat, ale on te sygnały ignorował. Najważniejsza lekcja jest taka. Takich epizodów nigdy nie wolno lekceważyć. To nie jest normalna część starzenia się. To alarm, który mówi, że twój mózg i układ krążenia są przeciążone. Jeśli doświadczasz takich objawów regularnie, koniecznie powiedz o nich lekarzowi. Czasami wystarczy dostosować leki, poprawić nawodnienie lub wprowadzić drobne zmiany w stylu życia, aby zapobiec tym groźnym spadkom ciśnienia. Równie ważne jest zmienienie sposobu poruszania się w łazience. Zamiast wstawać gwałtownie, rób to powoli, dając ciału czas na ustabilizowanie się. Oprzyj się dłonią o stabilną powierzchnię dla równowagi i odczekaj kilka sekund, zanim ruszysz. Takie drobne gesty ostrożności nie tylko zapobiegają upadkom, ale także zmniejszają nagłe obciążenie naczyń krwionośnych. Głębsza prawda jest taka, że zwracanie uwagi na drobne sygnały może uratować ci życie.
Seniorzy często nie doceniają ostrzeżeń swojego ciała, ale ich ignorowanie to ryzyko, na które nikt nie może sobie pozwolić. Słuchając tych znaków i reagując na nie, dajesz sobie najlepszą szansę na ochronę mózgu, niezależności i przyszłości. Numer cztery. Używanie zbyt gorącej wody pod prysznicem. Kolejny łazienkowy nawyk, który może po cichu zwiększać ryzyko udaru, to branie zbyt gorących pryszniców. Choć parujący prysznic może wydawać się kojący, zwłaszcza przy sztywnych stawach czy zmęczonych mięśniach, nagłe działanie wysokiej temperatury sprawia, że naczynia krwionośne gwałtownie się rozszerzają. Dla seniora, którego serce i układ krążenia mogą być już osłabione, ta szybka reakcja organizmu może spowodować nagły spadek ciśnienia, zawroty głowy, a w niektórych przypadkach nawet groźne przeciążenie serca i mózgu. Kiedy gorąca woda dotyka skóry, ciało próbuje się ochłodzić, kierując więcej krwi do powierzchni. Ten proces sprawia jednak, że przez chwilę mniej krwi trafia do ważnych narządów. U młodszych osób organizm reaguje błyskawicznie, ale u starszych ten mechanizm może przeciążyć osłabione naczynia. Taka nagła nierównowaga sprawia, że ryzyko udaru lub omdlenia w łazience jest znacznie większe, niż większość ludzi przypuszcza. Pomyśl o Helenie, siedemdziesięcioczteroletniej kobiecie, która zawsze zaczynała poranek od długiego, gorącego prysznica. Uwielbiała to uczucie ciepła i relaksu. Jednak po kilku miesiącach zauważyła, że często kręci jej się w głowie, gdy wychodzi spod prysznica. Musiała trzymać się umywalki, dopóki uczucie nie minęło. Pewnego ranka straciła przytomność, uderzając się w ramię. Lekarz wyjaśnił jej później, że to właśnie ekstremalne ciepło przez długi czas obciążało jej układ krążenia. Każdego dnia można jednak korzystać z ciepła w bezpieczniejszy sposób. Wybierając ciepłą, a nie parzącą wodę, możesz się zrelaksować bez nadmiernego obciążenia organizmu. Stopniowe obniżanie temperatury wody pod koniec prysznica również pomaga ciału łagodnie się dostosować. Dla wielu seniorów ta drobna zmiana potrafi znacząco zmniejszyć ryzyko omdleń i innych problemów zdrowotnych związanych z łazienką. Ważny jest także psychologiczny aspekt tego nawyku. Wielu starszych ludzi kurczowo trzyma się rytuałów, które dają poczucie komfortu, jak gorący prysznic będący codzienną nagrodą. Ale komfort nie może odbywać się kosztem bezpieczeństwa. Zrozumienie, że nadmiar ciepła szkodzi, oznacza, że cenisz swoją długoterminową niezależność bardziej niż chwilową przyjemność. Nie chodzi o to, by rezygnować z przyjemności, ale by wybierać je mądrze. Prysznic powinien pozostawić cię odświeżonym, a nie wyczerpanym czy oszołomionym. Dostosowując temperaturę, wysyłasz sobie samemu jasny komunikat. Twoje zdrowie jest najważniejsze, a ta jedna mała decyzja dziś może ochronić twoje jutro. Jeśli wciąż oglądasz ten film i te wskazówki wydają ci się wartościowe, napisz w komentarzu numer cztery, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam cię do kliknięcia subskrypcji i włączenia dzwoneczka, aby nie przegapić żadnych nowych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam dalej tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują.
A teraz przejdźmy dalej. Numer pięć. Pośpiech i wstrzymywanie oddechu podczas czynności w łazience. Ostatni łazienkowy nawyk, który może znacząco zwiększyć ryzyko udaru, to tendencja do pośpiechu i nieświadomego wstrzymywania oddechu podczas wykonywania codziennych czynności. Seniorzy często czują presję czasu lub stres związany z koniecznością skorzystania z pomocy, więc się spieszą. Czy to pochylając się, by się umyć, sięgając niezręcznie po coś, czy zrywając się gwałtownie z toalety. W trakcie tych ruchów wiele osób nieświadomie wstrzymuje oddech, co tworzy tak zwany efekt Valsalvy. To krótkie wstrzymanie oddechu powoduje nagły skok ciśnienia krwi, który wywiera ogromny nacisk na delikatne naczynia krwionośne w mózgu. Nie wydaje się to niczym dramatycznym, to zaledwie kilka sekund wysiłku, ale dla starszego organizmu taki gwałtowny wzrost i spadek ciśnienia może być katastrofalny. Jeśli tętnice są już zwężone przez złogi cholesterolu, siła tego ciśnienia może oderwać zakrzep lub spowodować pęknięcie naczynia. Właśnie w ten sposób coś tak zwyczajnego jak pośpiech w łazience może stać się iskrą prowadzącą do udaru. Pomyśl o Jakubie, osiemdziesięciojednoletnim mężczyźnie, który był dumny ze swojej niezależności. Nie lubił spędzać w łazience zbyt dużo czasu, więc często śpieszył się, by jak najszybciej skończyć i wstać. Jego żona zauważyła, że podczas tego wysiłku robił się czerwony na twarzy i wydawał ciche westchnienia, ale on machał ręką, twierdząc, że to nic takiego. Pewnego poranka, po takiej właśnie sytuacji, poczuł nagłe osłabienie w ramieniu i problemy z mową. Lekarze później wyjaśnili, że połączenie pośpiechu i wstrzymywania oddechu przeciążyło jego układ krążenia do granic możliwości. Przełamanie tego nawyku zaczyna się od świadomości. Następnym razem, gdy będziesz w łazience, zwróć uwagę na swój oddech. Przypominaj sobie, by pozostać spokojnym, oddychać równomiernie i nie zmuszać ciała do zbyt szybkich ruchów. Proste zmiany, takie jak zainstalowanie poręczy dla podparcia, poświęcenie więcej czasu i świadome oddychanie, mogą dramatycznie zmniejszyć obciążenie układu krążenia. Chodzi też o szacunek do własnego tempa. Wielu seniorów próbuje robić wszystko tak szybko jak dawniej, frustrując się, że zwykłe czynności trwają dłużej. Ale wymuszanie tempa tylko zwiększa ryzyko. Wybierając cierpliwość, wybierasz bezpieczeństwo, godność i przyszłość wolną od możliwych do uniknięcia zagrożeń. Ten nawyk pokazuje nam, że nawet małe, nieświadome działania mogą mieć ogromne konsekwencje. Pośpiech i wstrzymywanie oddechu nie są oznaką siły. To sygnał, że ciało jest pod zbyt dużym naciskiem. Zwolnij, oddychaj głęboko i poruszaj się uważnie, a twoje serce i mózg ci za to podziękują. Dając swojemu sercu i mózgowi stabilność, której potrzebują, zapewniasz sobie długie lata dobrej kondycji i samodzielności. Kilka końcowych refleksji. Zastanów się nad pięcioma łazienkowymi nawykami, o których dziś mówiliśmy.
Nadmiernym wysilaniem się przy wypróżnianiu, zbyt długim siedzeniem na toalecie, ignorowaniem zawrotów głowy, używaniem zbyt gorącej wody oraz pośpiechem połączonym z wstrzymywaniem oddechu. Każdy z tych nawyków może wydawać się drobiazgiem, czymś zwyczajnym, codziennym, a jednak każdy z nich niesie ukryte ryzyko, które może zwiększyć prawdopodobieństwo udaru nawet o trzysta procent. Świadomość tych zagrożeń nie ma na celu wzbudzenia strachu, lecz dania ci mocy, by wprowadzić zmiany, które ochronią twoje zdrowie i pomogą ci zachować niezależność. Łazienka powinna być miejscem ulgi i odnowy, a nie zagrożenia. Wprowadzając proste poprawki, pijąc więcej wody, jedząc produkty bogate w błonnik, skracając czas spędzany na toalecie, kontrolując temperaturę wody i uważając na oddech. Możesz przemienić swoją codzienną rutynę z potencjalnie ryzykownej w bezpieczną i wspierającą twoje zdrowie. To nie są wielkie zmiany, ale mogą przynieść ogromne korzyści w przyszłości. Pamiętaj, profilaktyka udaru to nie tylko wizyty u lekarza, ale przede wszystkim codzienne wybory, które podejmujesz w najbardziej zwyczajnych sytuacjach. Słuchając swojego ciała i wybierając ostrożność zamiast pośpiechu, dajesz sobie dar kolejnych lat z jasnym umysłem, siłą i godnością. Dziękujemy, że byliście dziś z nami. Chcielibyśmy usłyszeć również Wasze przemyślenia. Napiszcie w komentarzu, czego się dziś nauczyliście i jak zamierzacie to wykorzystać w swoim życiu. Wasze opinie są dla nas bardzo cenne, dają nam motywację i energię, by tworzyć dalej. Jeśli ten film okazał się pomocny, zostawcie polubienie, subskrybujcie nasz kanał i udostępnijcie go dalej. Wasze wsparcie pomaga nam nadal tworzyć treści, które informują i inspirują. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.